Cześć wszystkim! Przed chwilą oglądałam filmik na kanale, który nazywa się Hafciarska Panna. I tam właśnie dziewczyna, która nagrywała ten filmik, nazwała takie nagrywanie wieczorem hafciarskimi wieczorkami. Bardzo mi się spodobał ten pomysł i pomyślałam, że go po prostu odgapię. I stąd ten dzisiejszy filmik. Ja już kilka krzyżyków dzisiaj postawiłam. Oglądam sobie serial i pomyślałam, że może coś więcej uda mi się wyszyć. Na razie wyszyłam ten orządek cały tutaj, aż dotąd. Jest przed 20, więc myślę, że kilka godzin wyszywania mnie czeka. Mam nadzieję, że troszkę przybędzie. I już Wam mówię, jaki mam plan. Plan jest taki, że wyszywam sobie całymi rządkami słonecznika i kapelusz dziewczyny. Tu za chwilę złączy mi się tło, więc też wyszyję sobie tło z tej strony. Ale głównie chcę się skupić właśnie na tym słoneczniku i kapeluszu, ponieważ to są najtrudniejsze fragmenty. A tło z tej i z tej strony jest naprawdę bardzo proste. Jak tutaj widzicie, po prostu krzyżyki jedną niteczką, jednym kolorem lecą. Tutaj są tylko trzy kolory w tle, więc to jest naprawdę bardzo proste. Dlatego chciałabym skupić się na tej najtrudniejszej części, przy której po prostu zwalnia mi tempo, a później już raz, dwa skończyć to tło. Pomysł jest taki, że będę się do Was odzywać co odcinek serialu. Odcinek trwa chyba 40 minut, więc za niecałą godzinkę pokażę Wam, co u mnie przybyło. Zapraszam Was do oglądania i zachęcam do nagrania podobnych filmów. Pierwszy odcinek, więc odzywam się do Was. Udało mi się zrobić przez ten czas niecałe 100 krzyżyków, 97, więc co dużo tutaj nie przybyło. <laughs> No, ale mam nadzieję, że coś, jakaś malutka różnica tu jest. Ja się zabieram do dalszego wyszywania, bo na razie nie ma za bardzo o czym tutaj. Minął kolejny odcinek, postawiłam następne 100 krzyżyków i tutaj mam już o czym Wam powiedzieć, ponieważ skończyłam już słonecznik. Tutaj już jest wszystko. Teraz będę robić tylko tło. Na razie stwierdziłam, że tutaj tło zostawiam i będę robić ten fragment kapelusza, żeby go skończyć. No i tak jak mówiłam, później zacznę robić tło, bo tło będzie szło już szybko jednym kolorem, więc zabieram się za pracę nad kapeluszem. Zobaczymy. Już trzeci odcinek minął. Teraz postawiłam ponad 100 krzyżyków. No i jak widzicie, już tutaj zbliżam się do końca. Zostało chyba 4 czy 5 rządków i będę miała zrobiony cały kapelusz. Tutaj troszkę mi brakuje, bo nie mam tego koloru. Będę musiała poszukać na innych wyszywankach, czy jest. Jak nie, no to Trudno, będę musiała. No, powyszywam to, co mam najwyżej, później dokupię tę mulinkę. No ale tak, słonecznika już widzieliście. Mam nadzieję, że jak kolejny odcinek się skończy, no to pokażę Wam również cały kapelusz. To co? Czwarty odcinek zakończony. Mogę Wam pokazać, co udało mi się wyszyć. Mogę w końcu się pochwalić, że wyszyłam cały kapelusz, a to oznacza, że zostało mi tylko tło i kontury, żeby skończyć cały obrazek. Wyszywałam 3 godziny 46 minut, no załóżmy 3 godziny 40 minut. I wyszyłam prawie 498 krzyżyków, więc można powiedzieć, że 500, bo tych półkrzyżyków już tutaj nie zaznaczałam, już zostawiłam tak. Wydaje mi się, że wynik jest ok. Ja już się kładę spać, jeszcze zmontuję dla Was ten filmik. Mam nadzieję, że taka forma wyszywania, taka forma nagrywania tego, co wyszywam, Wam przypadła do gustu, że to jest coś nowego, coś ciekawego. Zostawiam Was z takim oto obrazkiem. No i mam nadzieję, że z tym tłem już naprawdę pójdzie szybko i że za kilka dni będę mogła pokazać Wam efekt końcowy, a później zabrać się za sesję fotograficzną i wrzucić jakiś fajny post na mój Instagram. Dziękuję za to, że byliście, że chcieliście posłuchać. Do zobaczenia. Cześć!